Kochani, czas, kiedy dla mnie, jako dla młodego chłopca, młodego mężczyzny będącego w seminarium przed święceniami, to już dawno minął. Ale kiedy przygotowywałem się do dzisiejszego wieczoru, to Pan Bóg przypomniał mi taką, w cudzysłowie, klerycką kłótnię z, między nami klerykami a ojcem Hubertem Sklorzem. On był wtedy naszym ojcem duchownym. W seminarium w czasie zwykłego dnia, tygodnia, zawsze przed obiadem wszyscy klerycy lecieli do kościoła w Nysie, do tego pięknego kościoła i tam modliliśmy, modliliśmy się modlitwą Anioł Pański. Więc nawet jak ktoś przyszedł do seminarium i tej modlitwy nie znał, to dosyć szybko umiał już ją na pamięć. I jedno z tych trzech wezwań modlitwy Anioł Pański jest: a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Słowo stało się ciałem i mieszkało między nami. Pamiętam, jak ojciec Hubert kiedyś wkroczył w akcję i nam, klerykom, powtarzał, że tak nie można mówić, że Słowo stało się ciałem i mieszkało między nami. Dlaczego? Bo kiedy mówimy po polsku mieszkało między nami, to znaczy, że kiedyś mieszkało między nami, a teraz już nie mieszka. I od tamtego czasu zawsze modliliśmy się, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Kochani, to zdanie jest dzisiaj w centrum Ewangelii. Ja dzisiaj rano przeczytałem em, takie zdanie, że żadna ludzka ręka nie napisała tak ważnego zdania jak to. Nie ma ważniejszej prawdy na świecie niż to, że Bóg przyjął ludzkie ciało i zamieszkał między nami. Kochani, wokół tego słowa zamieszkać. Ja zamieszkałem między wami pięć lat temu.
I choć musiałem się wewnętrznie boksować przez jakiś czas, bić, w cudzysłowie, o to, żeby czuć się przyjęty, to w którymś momencie, już nie wiem kiedy, po ludzku zacząłem się dobrze czuć jak jeden z was. Zamieszkał między wami. Doświadczenie wielopokoleniowych rodzin jest różne. Ktoś wprowadza się do domu i pierwszego dnia ma takie odczucie, że jest u siebie. A ktoś mieszka już dwadzieścia lat i ciągle nie jest u siebie. Tak jest z naszą obecnością w Kościele. Ktoś przychodzi do naszego Kościoła zaraz czuje się, jakby to był jego Kościół. Ktoś inny raz wszedł, drugi raz nie ma tego odczucia. Albo my jesteśmy gdzieś i mówimy, ten Kościół jest mi bliższy, tam czuję się u siebie. Albo nie. To jest tak samo wśród tych, którzy na przykład w tym roku zamieszkali w Winowie. Mieszkają dopiero kilka miesięcy. Jak dużo, jak bardzo dużo, nie wszystko, dużo, zależy od tych, którzy żyją w sąsiedztwie. Przyjmą serdeczniej, mniej lub nie. Kochani, maluję ten obraz związany z mieszkaniem, z zamieszkaniem. Dlatego, że to doświadczenie ludzkie związane z mieszkaniem może być tak różne, ale tak też jest z Bogiem, który zamieszkał między nami. Dlaczego to mówię? I dlaczego jakoś w moim sercu zapada właśnie to słowo z dzisiejszej Ewangelii? Zobaczcie, kochani, no, cały świat naszej cywilizacji, który dzisiaj jest na progu starego i nowego roku, ma w taki sposób myślenia, że coś jest za nami, coś jest przed nami, a my jesteśmy tu. Przypuszczam, w pracy, w domu, o, w mediach, na różnych programach. Tych podsumowań i analizy, jaki był ten rok, było wiele i jeszcze będzie dużo.
Więc ambona niekoniecznie jest dobrym miejscem, żeby analizować to, co było. Wierzę jednak w to, że ten rok, który był wyjątkowy. Nikt z nas nie spodziewał się w zeszłym roku czy rok temu, że taki będzie. Nikt. Coś się takiego wydarzyło, co wytrąciło z nas z równowagi. Coś takiego się wydarzyło. I kochani, wierzę w to, że właśnie to dzisiejsze słowo, Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami, jest między nami. Jest światłem, żeby dobrze zrozumieć to, co było i przyjąć to, co Bóg wie, a dopiero jest przed nami, a przed dla nas zakryte teraz. Co to jest? Wierzę, że w tym słowie ukryta jest prawda o tym, że Bóg mówi, cokolwiek doświadczałeś w tym roku, czegokolwiek, ja zawsze byłem przy Tobie. Zawsze. I cokolwiek by się nie działo w nowym roku, ja zawsze będę przy Tobie. Bóg mieszka między nami. Muszę wam powiedzieć, chcę wam powiedzieć, że no lata całe, kiedy stawałem przed Bogiem na modlitwie i prosiłem o błogosławieństwo, albo słuchałem również innych, którzy mówili, że ten rok był naprawdę błogosławiony, albo Bóg nam pobłogosławił, to zawsze to słowo pobłogosławił oznaczało, że udało się to, co robiliśmy. Bóg nam pobłogosławił i dał obfite plony ziemi. Bóg nam pobłogosławił, dając nam dziecko. Bóg nam pobłogosławił, mogliśmy dokończyć budowę domu. Bóg nam pobłogosławił, wyciągnął z ciężkiej choroby kogoś. I to do tego roku było zawsze dla mnie oczywiste, że tak mamy prawo mówić.
Ale dopiero w tym roku, właśnie przez doświadczenia, zobaczyłem, że nie tylko na tym polega błogosławieństwo Boże. Błogosławieństwo Boga polega na tym, że Bóg jest. Skoro tym urodziło się dziecko i my mówimy, że tym pobłogosławił, a ci nie mają dziecka, czy to znaczy, że Bóg im nie błogosławi? Jeżeli w tym domu ktoś otrzymał z powrotem zdrowie, a w tym ktoś umarł, czy to znaczy, że temu pobłogosławił, a temu nie dał błogosławieństwa? Jak rodzi się zdrowe dziecko, a tu rodzi się chore, czy to jest błogosławieństwo, a to nie? Tylu ludzi ma firmy. W tym roku tyle firm, mówiąc starym językiem, otrzymało błogosławieństwo i w ogóle nie odczuli tego roku. A czy ci, którzy musieli wszystko pozamykać, Bóg im nie błogosławił? Kochani, wierzę, że Pan Bóg, kiedy kończymy rok właśnie z tym wszystkim, co było nie do pomyślenia, czy Bóg o nas zapomniał? Nie. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Od kilku osób już słyszałem, proszę księdza, jak ksiądz mówi, to ksiądz często używa słowa Bóg to wie. I Bóg tu jest. Chcę to dzisiaj na koniec tego roku też powiedzieć, że Bóg wszystko wie. I nie ma kogoś takiego, komu Bóg nie błogosławi. Nie ma. Ja wiem, że jak człowiekowi jest dobrze, to łatwo mu dziękować Bogu. A jak jest ciężko, to jest ciężko dziękować Bogu.
Tak jak się mówiło kiedyś, że syty głodnego nie zrozumie. Jest coś w tym z prawdy. Tak jak zdrowy nigdy nie zrozumie chorego. Tak jak ten, który jest widzem albo jest na pogrzebie kogoś, o, słyszał o nim i jest. Inaczej przeżywa żona męża, który umarł. Wszystko jest inne. Kochani, rozumiem, że Pan Bóg na koniec tego roku i na początek nowego mówi do nas prosto: uwierzcie mi, że ja mieszkam z wami. Ja mieszkam pośród was. Zawsze. Zobaczcie, kochani, myślę, że wielu z was tego doświadczyło. I parafian, i gości. Tych, którzy nasz parafialny kościół uznali za swój. Że mamy takie doświadczenie po ludzku, po ludzku. Że Bóg również nam w sposób bardzo widzialny błogosławi. W sumie można powiedzieć, że w tym całym bólu doświadczyliśmy naprawdę wiele dobra i wiele Bożej opieki i bardzo wiele Bożych znaków. Nawet jak mieliśmy taki trudny czas, że mogło być tylko pięć ludzi w kościele, to w sumie z księdzem Andrzejem, który był tu razem ze mną, zamieszkał ze mną przez dziesięć tygodni. To nie było kogoś, kto by nie mógł się wyspowiadać. I nie było kogoś, kto nie mógłby przyjąć komunii każdego dnia. To jest naprawdę niezwykła dobroć Boga. Ja zobaczyłem to również jako proboszcz, że Pan Bóg wiele naszych serc obudził do bycia blisko Niego. Niektórzy z was mówili, że dawno nie było tak pięknego adwentu. Jest coś w tym. Kochani, nowy rok przed nami jest zakryty. Ale wierzę w to bardzo, że Pan Bóg nie wyprowadzi się od nas z nowym rokiem. To nie jest w Bożym stylu. Bóg nigdy się nie wyprowadzi. Nigdy. Ale my możemy Go nie przyjąć. Dzisiaj po porannej mszy ksiądz Tomek przyszedł do mnie na chwilę na kawę z księdzem Mateuszem, swoim kolegą z Lublina, ze studiów, a który pochodzi z Pomorza.
I Mateusz mówi taką rzecz, że słyszał kiedyś takie słowo chyba kardynała Wyszyńskiego, który powiedział, że nawet jak człowiek odwraca się do Boga plecami, to Bóg, dlatego że jest wszędzie, odwrócony jest do Niego twarzą. Nawet jak ktoś się odwraca do Boga plecami, to Bóg, dlatego że jest, patrzy mu prosto w twarz. Boże błogosławieństwo nigdy się nie kończy. Bóg nigdy nie przestaje błogosławić. Nigdy. Święta Faustyna mówi o tym, że wszystko jest łaską. Matka Teresa z Kalkuty, czterdzieści lat w ciemności. Wszystko jest łaską. Kardynał Wyszyński powiedział kiedyś do księży, nie wiem, czy to był czas przed jego uwięzieniem, czy po. Mówi: księża, nie narzekajcie i nie mówcie, że to są trudne czasy. Tylko dziękujcie Bogu, że możecie właśnie w tym czasie żyć. Dziękujcie Bogu, że możecie w tym czasie żyć. I kochani, wierzę w to bardzo, że Bóg, który ma plan dla każdego, nigdy nas nie odstąpi, nigdy się nie wyprowadzi. Ta Boża wszechmoc i Boże błogosławieństwo ma jednak pewną słabość. Jaką? Że my możemy Boga nie przyjąć. My możemy przed Bogiem zatrzasnąć drzwi i Bóg będzie stał po drugiej stronie. Hojność i błogosławieństwo i obecność Boga nigdy się nie skończy. Stąd nawet jak nasze myśli są trudne i mamy naprawdę wiele pytań i mamy wiele takich doświadczeń trudnych związanych ze śmiercią, To ostoją dla nas jest Boże Słowo. Ojciec Włodzimierz Zatorski, benedyktyn z Tyńca. Niezwykły człowiek. Miał tylko sześćdziesiąt parę lat. Przedwczoraj umarł. Wczoraj umarł ksiądz Sebastian Gambuś z gliwickiej diecezji, czterdzieści parę lat. Dzisiaj rano czy w nocy umarł ojciec Maciej Zięba, były prowincjał jezuitów. Mój serdeczny kolega, przyjaciel Artur leży pod respiratorem w śpiączce. Lekarz powiedział jego mamie, że nie umie nic powiedzieć na temat powodzenia tego, co robią dla Artura. I tak te wieści są bardzo takie. A Bóg mówi, ja nie odstępuję na krok. I możliwe, że wszystko, co jest w naszej głowie, w tym starym roku zostało rzeczywiście tak przemielone, że wszystko musi być już inne. I możliwe, że nasze przyzwyczajenia do błogosławieństwa, do dobrobytu, do zdrowia, do życia, do wysłuchanych modlitw, tak jak my to ułożyliśmy sobie, muszą raz na zawsze zostać odstawione, a pierwszym musi być słowo, które mówi Bóg. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Panie Jezu, wierzymy, że Ty jesteś, że Ty jesteś Bogiem i do Ciebie należy wszystko. I my należymy do Ciebie. Dziękujemy Ci za ten miniony rok, za wszystko, co się w tym roku wydarzyło. I cały nowy rok oddajemy w Twoje ręce, bo wierzymy, że Ty żyjesz, że Ty mieszkasz między nami, teraz i przez wszystkie wieki wieków.
Amen.